Dzień dobry. W pierwszym wydaniu informacji witają Państwa i Krystian Markowiak.
Agata Grabska A oto, co przygotowaliśmy dzisiaj dla Państwa.
Święto sportu szkolnego. Komers klas trzecich w Łazie. Kolejni absolwenci Gimnazjum nr 1. Początek roku szkolnego 2013-2014. Wybory do samorządu szkolnego. Klasy sportowe i szkoła przetrwania.
11 czerwca na Orliku przy ulicy Grota Roweckiego nasi drodzy nauczyciele wychowania fizycznego zorganizowali Szkolny Dzień Sportu. Była to okazja sprawdzenia, czy polska młodzież rzeczywiście ma takie problemy z kondycją, a także jak wygląda jej ogólna sprawność fizyczna.
Dziewczęta zgodnie z tradycją rywalizowały w siatkówkę, chłopcy zaś wytrwale biegali po boisku do piłki nożnej. Spotkania były bardzo wyrównane, a większość z nich kończyła się remisami lub minimalnymi zwycięstwami jednej z drużyn. Choć momentami trzeszczały kości, to jednak szczęśliwie obyło się bez kontuzji.
Rozmawiamy z kapitanem Pawłem Maćkowiakiem. Powiedz mi, co przyczyniło się do waszej wygranej?
Zgranie zespołu, dobrzy obrońcy, taktyka, różne.
Jak czujecie się po takim zwycięstwie?
Zmęczeni bardzo.
Ale naładowani pozytywną energią!
Zadowoleni bardzo.
Na boisku do siatkówki panowała znacznie spokojniejsza atmosfera, a wynik wydawał się być sprawą drugorzędną. Rywalizacji przyglądała się spora grupa nauczycielek, które zgodnie przyznawały, że impreza udała się nad wyraz, w czym duża zasługa pięknej, słonecznej pogody.
Jak Panie oceniają organizację Dnia Sportu?
Myślę, że wszystko się udało, zabawa jest świetna, dopisała zarówno frekwencja, jak i pogoda. Bardzo mi się podoba.
Jakie Pani ma na ten temat zdanie?
Bardzo przyjemna atmosfera, wszyscy się świetnie bawią i pogoda cudna.
Rozumiem. Czy jakiś mecz przykuł szczególnie Pani uwagę?
Bardzo podobał mi się mecz Dwa Ognie, dziewczyny, uczennice kontra nauczycielki. Gratulacje ogromne dla nauczycielek, bo wygrały.
Nie zabrakło też oczywiście konfrontacji pomiędzy uczniami a kadrą pedagogiczną. W dwa ognie lepsze okazały się nauczycielki. W siatkówkę jednak połączone siły damsko-męskie gimnazjalistów nie znalazły litości dla belfrów i zrewanżowały im się za wcześniejszą porażkę. Chwilowa zemsta na tych, którzy zazwyczaj występują w roli prześladowców, była więc słodka, czego nie kryli podekscytowani trzecioklasiści.
Z nami zwycięska drużyna meczu nauczyciele kontra uczniowie. Powiedzcie mi, jak się czujecie po osiągnięciu swojego sukcesu?
Nie wiem, no, mecz był bardzo zacięty, zmęczyliśmy się dosyć, tak. Ale czujemy się naprawdę wspaniale, ponieważ pokonać nauczycieli po tym, co robią nam wszystkim w szkole, to jest rzecz niesamowita.
No to ja wam bardzo w takim razie dziękuję i życzę dalszych sukcesów.
Dziękuję bardzo.
Nie opadły jeszcze emocje po sportowych zmaganiach, a trzecioklasiści stanęli przed kolejnym wyzwaniem. W restauracji Oaza w Kłodzie odbył się tradycyjny komers, czyli przedostatnia okazja, by nauczyciele i uczniowie, a także dumna reprezentacja rodziców mogli spędzić razem kilka godzin bez szkolnej presji związanej z kartkówkami i sprawdzianami. Oto co zarejestrowały nasze kamery.
Komers zainaugurował tradycyjny polonez wykonany w takt motywu muzycznego znanego choćby z ekranizacji Pana Tadeusza. Mimo początkowej tremy trzecioklasiści podołali wyzwaniu, przy aprobacie nauczycieli, którzy chętnie wspominali swoje ostatnie szkolne bale.
Czy pamięta Pani swój komers?
Pamiętam swój komers, ale pamiętam komers, ponieważ jeszcze chodziłam do szkoły podstawowej, która liczyła 8 lat, trwała 8 lat. Tak to wspominam, ponieważ to było w szkole. W szkole, w sali gimnastycznej i tam była zabawa, tam były stoliki, tam był posiłek.
Ale też się Pani podobało?
No powiedzmy to, co pamiętam, bo pamiętam już szczątkowo, nie pamiętam dokładnie. Było fajnie.
Ci ostatni nie dali się też długo prosić i ochoczo przyłączyli się do konkursu karaoke, ku radości rozentuzjazmowanego tłumu, pokazując, że nie są takimi sztywniakami, za jakich się uważają.
Jak samopoczucie na dzisiejszym komersie?
Komers jest super, bardzo mi się podoba, świetnie się bawią uczniowie, fantastyczny pomysł karaoke, sala piękna i przede wszystkim fajnie, że wszystkie klasy się bawią razem i to jest super. Z nauczycielami, nauczyciele też pokazują, że potrafią się bawić i mam nadzieję, że zobaczycie nauczycieli z drugiej strony, że też nie jesteśmy takimi sztywniakami tylko w ławkach, tylko że potrafimy się też bawić.
Oczywiście.
Pomysłodawczyni karaoke Martyna Zasieczna nie ukrywała, że organizacja takich imprez sprawia, że jest w swoim żywiole.
Jak tylko usłyszałam, że będzie taki komers i będzie możliwe, że będzie można spełnić moje marzenia, bo ja zawsze interesowałam się takimi rzeczami. Stąd też to się wzięło. Bardzo lubię dowodzić paroma rzeczami naraz i stwarzać sobie różne kłopoty i iść ciągle pod górkę.
Wraz z zapadnięciem zmroku uczestnicy komersu przenieśli się w krainę doznań wzrokowych, oglądając imponujący pokaz laserowy, a następnie wysyłając światełka do nieba, zapewne w intencji dostania się do wymarzonych szkół średnich.
Tradycyjnie już Miejski Ośrodek Kultury w Lesznie był w ostatni piątek czerwca miejscem pożegnania z gimnazjum nr 1 uczniów klas trzecich, którzy odebrali świadectwa ukończenia szkoły. Wzorem lat poprzednich wręczono statuetki gimarów dla najbardziej nietuzinkowych gimnazjalistów w 10 kategoriach. I chociaż były to chwile radosne, to jednak nawet największym twardzielom łzy wzruszenia pociekły po policzkach.
Takiej ciszy i skupienia na twarzach tegorocznych absolwentów chyba nikt się nie spodziewał.
W imieniu samorządu szkolnego serdecznie witam na uroczystości pożegnania absolwentów szkoły.
Widocznie zadziałała magia Miejskiego Ośrodka Kultury, a może świadomość nieuchronnego rozstania z murami jedynki.
Dyrekcję szkoły, przedstawicieli Rady Rodziców, grono pedagogiczne, wszystkich zaproszonych gości i przyjaciół naszej szkoły, a przede wszystkim uczniów klas trzecich oraz ich rodziców.
Dość powiedzieć, że atmosfera była niezwykle podniosła, zwłaszcza w chwili, gdy poczet sztandarowy przekazywał o rok młodszym kolegom ten symbol naszego gimnazjum.
Powstańców Wielkopolskich w Lesznie. Opiekujcie się nim i godnie reprezentujcie szkołę.
Przyjmujemy od Was sztandar naszej szkoły. Obiecujemy dbać o niego.
Zaskoczenia zdobyciem nagrody Prymusa Roku nie ukryła Magdalena Bortel, której potrzebna będzie dodatkowa półka w pokoju.
W sumie to nie spodziewałam się tego, że zostanę tym prymusem, więc trudno mi powiedzieć cokolwiek, bo jestem nim od jakichś 10 minut, także wiesz, no nie wiem jeszcze, jak to jest być tym prymusem, bo w sumie siedziałam, odebrałam tę statuetkę i jeszcze nie mam na niej półki przeznaczonej w domu, więc no trudno powiedzieć.
Pożegnanie mimo wzruszeń było jednak po prostu śpiewające, a nauczyciele żywili przekonanie, że kolejne roczniki dorównają swoim starszym kolegom.
Czy laureat chciałby zdradzić nam jakiegoś newsa?
No tak raczej to nie, chociaż no Mikołaj ma nową fryzurę. Filip wczoraj był też u fryzjera, bardzo ładnie wygląda. No i w ogóle nie wiem, czy wiecie, ale Filip ma dziewczynę, nie ma w związku na Facebooku, ale ma dziewczynę.
Jako że nic nie trwa wiecznie, wychowawcy z łezką w oku pożegnali swoich podopiecznych, pozując do pamiątkowych zdjęć i wymieniając ostatnie uściski. Za rok ci, którzy śmiali się z emocji trzecioklasistów, sami znajdą się w tak wzruszającej sytuacji. Czy uda im się zachować kamienną twarz, czy też nie zdołają zapanować nad łamiącym się głosem? Czas pokaże.
Po 2 miesiącach słodkiego wakacyjnego lenistwa przyszła pora na powrót do szarej rzeczywistości. 2 września nawet niebo płakało nad ciężkim losem uczniów jedynki. Stąd też rozpoczynająca nowy rok szkolny Akademia po raz pierwszy od lat odbyła się w szkolnej auli. Głównymi aktorami byli uczniowie klas pierwszych, wyraźnie przejęci faktem, że oto rozpoczyna się nowy etap w ich życiu. Kamery TVG1 nie mogło tam oczywiście zabraknąć.
Wakacje wakacjami, ale przecież nic nie trwa wiecznie.
Gimnazjum nr 1 w Lesznie trwa właśnie uroczyste rozpoczęcie roku szkolnego. Najwyższy czas, aby przerzucić się z biernego trybu życia na czynny i wziąć się do pracy.
Co na temat zakończenia cudownych wakacji, odpoczynku i spania do południa sądzą uczniowie?
Zaraz się przekonamy.
Szanowni Państwo, nauczyciele, rodzice, drodzy uczniowie.
Serdecznie witam w Gimnazjum nr 1 imienia Powstańców Wielkopolskich na uroczystej inauguracji roku szkolnego 2013-14.
Uroczystego otwarcia roku szkolnego dokonała dyrektor Jolanta Andrzejewska, która przedstawiła uczniom klas pierwszych ich wychowawców, a także przybliżyła specyfikę nauki w gimnazjum.
W tym roku szkolnym w Gimnazjum nr 1 uczyć się będzie 359 uczniów w 5 klasach pierwszych, 5 klasach drugich oraz 6 oddziałach klas trzecich.
Dostał pan wychowawstwo w klasie pierwszej C.
Wśród wychowawców w szczególnej roli wystąpił pan Krzysztof Dudkiewicz, który po raz pierwszy dostąpił zaszczytu zostania opiekunem klasy w gimnazjum nr 1.
Jeżeli chodzi o obawy, no to wiadomo, jak z każdą klasą. Nie wiadomo, jak to będzie z integracją, jak to będzie zachowaniem, jak to będzie z nauką.
Jak sam stwierdził, nie przeszkadza mu opinia, że nastolatkowie w gimnazjum są w trudnym wieku, bo zrobi wszystko, aby spędzić z nimi przez 3 lata fantastyczne chwile.
Aczkolwiek mam nadzieję i mam takie plany, z tego gdzieś słyszałem, że wiek gimnazjalny to okres buntu czy czegoś. No ja będę starał się tutaj zlikwidować to pojęcie i mam nadzieję, że mi się to uda. A plany jakie? No, nauka, dobra zabawa, wycieczki pozaszkolne, zajęcia. Jest to klasa przyrodnicza, dlatego też możliwości naprawdę jest dużo.
Chcielibyśmy, aby szkoła była waszym drugim domem, ale nie mamy złudzeń.
W kameralnej części artystycznej uroczystości wystąpiły m.in.
Rzadko się tak zdarza, aby gimnazjalista, wracając po iluś godzinach do domu, powiedział: mamo, znalazłem swój drugi dom.
uczennice klasy trzeciej A, Magdalena Cugier i Lidka Jarecka, a także szkolny chór dyrygowany przez panią Justynę Kaźmierczak.
Ale fajnie będzie, jeżeli po kilku, kilkunastu dniach spędzonych tutaj stwierdzicie, że wybór, którego dokonaliście, albo sami, albo w porozumieniu z waszymi rodzicami, był dobrym wyborem.
Pierwszoklasiści zgodnie stwierdzili, że są pełni optymizmu przed rozpoczęciem zajęć i wierzą, że dokonali naprawdę dobrego wyboru.
Czy dla dwóch różnych planet, co kręcą się wciąż, jest przewidziane spotkanie, czy sięgną?
W czasach, gdy media kładą nacisk na kształtowanie społeczeństwa obywatelskiego, każdy przejaw aktywności z tym związany jest niezwykle cenny. Jak zwykle jesienią zorganizowano wybory do samorządu szkolnego celem wyłonienia osób, których pomysły pomogą jeszcze bardziej uatrakcyjnić naukę w naszej szkole. Głosowanie poprzedziła wyborcza debata, w której udział wzięli wszyscy kandydaci.
Najliczniejszą reprezentację przygotowały i przedstawiły klasy trzecie, a w skład tej reprezentacji wchodzą następujące osoby.
Start w wyborach zadeklarowało 9 kandydatów, ale jeden w ostatniej chwili, zapewne przerażony koniecznością wywiązania się ze złożonych obietnic, wycofał się z udziału w debacie.
Z klasy trzeciej A Kuba Szczepański.
Kandydaci przekonywali do swoich pomysłów uczniów klas pierwszych, dla których była to wyjątkowa lekcja demokracji.
Turniej FIFA to w zeszłym roku było, o ile się nie mylę, w dniu sportu, tak?
Wielu z nich zadawało ubiegającym się o stanowisko przewodniczącego samorządu pytania, z których część była niezwykle dociekliwa, co wzbudzało momentami popłoch wśród kandydatów.
Czy dzień wcześniej? Jakoś dzień wolny jakiś, tak. I był turniej zorganizowany, nagroda jakaś była, nie pamiętam jaka, ale nagroda na pewno w tym roku też będzie. I po prostu w kilku salach organizowany taki turniej na konsolach i potem są turnieje drużyn, które wygrały, znaczy osób, które wygrały.
Dzień dobry Wam, drogie pierwszaki. Z racji tego, że już wszystkie moje pomysły zostały wcześniej czy później powiedziane, między innymi wprowadzenie szczęśliwego numerka, szkolne szafki też mi Magda wzięła Bezpieczny dzień też już poszedł.
Sami kandydaci też podkradali sobie najciekawsze pomysły. W walce wyborczej nie było zmiłuj.
Jedyne, co chyba nie zostało wypowiedziane, to jeszcze dzień sportu. Dla chłopaków będzie to na boisku, na Orliku. Będzie to dzień, w którym będzie turniej w piłkę.
Ostatecznie najskuteczniej do swoich poglądów pierwszoklasistów przekonali Juliusz Gosieniecki, Kuba Szczepański oraz Magda Żyto.
Dla dziewczyn może to być turniej w siatkówkę albo w koszykówkę, jak wolicie. Imprezy okolicznościowe też już było, więc w sumie nie za bardzo mam co powiedzieć.
I to oni będą teraz stawać na głowie, aby sprostać oczekiwaniom swojego elektoratu.
Turniej w FIFA też poszło, wieczór filmowy poszedł. Dlatego, ponieważ wszyscy już powiedzieli, co chcieli, ja zostałem sam i nie mam już nic do mówienia.
Uczniowie klas sportowych Gimnazjum nr 1 nie mają lekkiego życia. Wprawdzie przywykli do wstawania, gdy zapieje kogut i kilometrów pokonanych każdego dnia pod czujnym okiem swojego trenera, ale atrakcji, jakich zaznali podczas biwaku survivalowego w lgińskich lasach, nie da się z niczym porównać. Bagna, mosty linowe, mordercze nocne podchody i bieg patrolowy w towarzystwie dzików, a także obozowa kuchnia Wosmena dały im się nieźle we znaki.
Gimnazjaliści z wielkim zapałem zabrali się zwłaszcza do pokonywania przejścia linowego zawieszonego nad bagnem. Za punkt honoru postawili to sobie zwłaszcza ci, którzy mieli drobne problemy ze zdrowiem, jak choćby Konrad Waściński, walczący z bólem skręconej podczas treningu kostki. Zajęcia z budowy leśnych schronień także cieszyły się dużym zainteresowaniem, zwłaszcza gdy zaczęły powstawać konstrukcje wymagające znajomości praw fizyki i zagadnień związanych z funkcjonowaniem ludzkiego organizmu. Jak to zwykle na biwakach bywa, podsumowanie dnia dokonywano przy ognisku i pieczonych kiełbaskach. Ze względu na bardzo niską temperaturę, tylko symbolicznie przekraczającą 0 stopni Celsjusza, chętnych do odejścia od płomieni nie było widać. A gdy już wreszcie ognisko zgasło, uczestnicy wyruszyli do ciemnego lasu, by zmierzyć się ze złośliwymi pytaniami, wyskakującymi z krzaków instruktorami i chrumkającymi w gęstych zagajnikach dzikami. Mimo wszystko pogoda ducha nikogo nie opuszczała, a biwakowicze zgodnie zadeklarowali, że powtórka z leśnej rozrywki za kilka miesięcy jest im bardzo na rękę.
To już wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w pierwszym wydaniu informacji TVG1.
Dziękujemy za uwagę i kłaniamy się nisko.
Agata Grabska.
I Krystian Markowiak.
Do widzenia.
Do zobaczenia.